Na ten nowy rok życzyć spełnienia wszystkich marzeń, żebyśmy się właśnie to znowu za rok mogli jeszcze szerszym gronie spotkać. I każdy ma jakieś swoje w sercu duże, małe życzenia, więc i tych dużych, i tych małych spełnienia wszystkich marzeń.
Wzorem ubiegłego roku odbyło się noworoczne spotkanie zorganizowane przez marszałka województwa śląskiego Wojciecha Saługę.
Myślę, że to są doskonałe okazje, gdzie można wymieniać myśli nie tylko wewnątrz jakiegoś własnego ugrupowania politycznego, ale wokół szerszej ilości osób, które mają wpływ na to, co się dzieje w mieście, ale także poza nim, ponieważ także zapraszam wielu ludzi spoza miasta.
To jest niezwykłe miejsce. Wypada pozdrowić wszystkich Państwa, którzy być może oglądacie nas po raz drugi po roku. Jesteśmy w tej części Jaworzna, która nazywa się Sobieski, tuż obok Jelenia. Kilometr dalej zaczyna się Rzeczpospolita Krakowska, to znaczy ziemia małopolska. Jaworzno zawsze było w zasadzie częścią tej ziemi, a więc jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu. To jest Brama Śląska, Brama Zagłębia, czyli Jaworzno.
Wśród gości honorowych znaleźli się m.in. premier Jerzy Buzek, senator Bogusław Śmigielski oraz prezydent Sosnowca Arkadiusz Chęciński.
Sobie życzymy, to takie życzenie dla nas. A panu życzę, żeby wszystkie te zamierzenia, które pan miał, się spełniły. I drodzy państwo, to chyba jest najważniejsze, bo my jesteśmy specyficznym województwem i myślę, że to są bardzo ważne życzenia. Pełnej kadencji, panie marszałku.
Spotkanie rozpoczęło się od noworocznych życzeń i wspólnego kolędowania. Wzięli w nim udział sympatycy Platformy Obywatelskiej oraz przedstawiciele różnych środowisk.
Życzę Państwu zdrowia i satysfakcji z tego, co w tym roku się stanie. Przed nami sporo wyzwań, żeby ten rok był lepszy dla nas niż ten poprzedni i żeby efekty polityczne były również, bo tu widzę bardzo wielu członków z Platformy, żeby były te najlepsze i oczekiwane przez nas wszystkich.
Nie zabrakło samorządowców, biznesmenów, a nawet przedstawicieli innych partii politycznych. Jerzy Buzek podczas przemówienia zwrócił uwagę, że musimy trzymać się razem, dbać o jedność w Polsce, w województwie śląskim, w każdym mieście po kolei, wykonywać swoje zadania, dbać o swoją siłę gospodarczą, polityczną i społeczną.
Pozwólcie Państwo, że powiedziałem te dwa, trzy zdania. Wszyscy dokładnie wiemy, co mam na myśli. Jak bardzo musimy się trzymać razem. Jak bardzo musimy budować jedność w Polsce, w województwie śląskim, w każdym mieście po kolei. Wykonywać swoje zadania, dbać o swoją siłę gospodarczą, polityczną, społeczną, dogadywać się, bo zagrożenie cały czas jest u naszych granic. Raz z jednej, raz z drugiej strony. Znamy naszą historię. Od 25 lat jesteśmy szczęśliwi, ale takie szczęście, jak uczy historia, nie trwa wiecznie, a jeśli będzie trwało długo, to będzie nasza zasługa. I wznieśmy toast za takie powodzenie całej Polski.